Hej, z tej strony Denis, witajcie na moim kanale. We wtorek Apple opublikowało piątą już deweloperską betę iOS 14, więc zapraszam na szybki przegląd zmian. Zacznijmy od tego, że w czwartej becie iOS 14 niektórym, w tym również i mi, strasznie ciężko działała aplikacja Aparat. Moim zdaniem przez to była to chyba najgorsza beta tego systemu, bo bardzo często nie mogłem w ogóle zrobić zdjęcia i pomagał tylko restart iPhone'a, co było też krótkotrwałym rozwiązaniem, bo po jakimś czasie aplikacja Aparat znowu potrafiła się zacinać i nie reagować na naciśnięcie spustu migawki. W piątej becie wydaje się, że jest to poprawione i aparat działa tak jak należy. W tej becie zmienił się wygląd wybierania godziny, jeżeli mamy jakieś przypomnienie i chcemy ustawić godzinę lub w innym miejscu, gdzie ustawia się czas, i wróciło tak jakby koło, gdzie widzimy nie tylko aktualne cyfry, ale także cyfry poniżej i powyżej, tak jakbyśmy przesuwali liczydło jakieś analogowe, ale nie jest już to tak bardzo trójwymiarowe jak na przykład w iOS 13. Pojawił się długi widget dla aplikacji Apple News, ale u nas nie ma tego serwisu, więc nikogo z nas to raczej nie zainteresuje w Polsce. No chyba że ktoś z Was ogląda ze Stanów. Pozdrawiam ciocię. Oczywiście można ustawić sobie region iPhone'a na Stany Zjednoczone i wtedy apka Apple News pojawi się nam i będziemy mogli używać również i tego widgetu, ale tak jak mówiłem, w Polsce raczej nie ma to większego sensu. W ustawieniach zdjęć mamy teraz opcję, aby nie pokazywać ukrytego albumu na liście wszystkich albumów. Ta opcja nie jest przetłumaczona na polski i jak widzicie, widnieje tutaj napis Hidden Album i jeżeli jest odznaczone, to nie widać tego albumu w aplikacji zdjęcia. A jeżeli zaznaczymy, to oczywiście ten album się pojawia. W poprzedniej becie pojawiła się osobna sekcja w ustawieniach dotycząca narażenia na COVID-19, a w tej aktualizacji rozwinięto to jeszcze bardziej i mamy więcej screenów z instrukcjami oraz wyborem kraju, w jakim żyjemy i ewentualnymi aplikacjami, które pozwalają monitorować narażenie na koronawirusa. Mamy odpowiedni przycisk, który przeniesie nas do App Store, aby pobrać tę aplikację. Nie działa to jeszcze do końca dobrze i pomimo, że mam apkę Protego Go do śledzenia właśnie kontaktów z osobami potencjalnie narażonymi na koronawirusa i kiedy wszystko ustawię, to i tak ustawienie znowu każe mi konfigurować wszystko od nowa, mimo że przed chwilą to zrobiłem. Widgety, które potrzebują zezwolenia na używanie lokalizacji, pokazują teraz standardowe powiadomienie z prośbą o dostęp właśnie do lokalizacji. Tutaj nie mogę Wam pokazać, bo wszystkie widgety, które o to poprosiły, już im na to zezwoliłem, ale tak na przykład pogoda lub widget aplikacji mapy poprosi o dostęp do lokalizacji, to wyświetli się okienko z prośbą i możemy zaakceptować lub odmówić. Wchodząc w aplikację skróty znajdziemy też nowy ekran powitalny z informacją, do czego zdolna jest ta apka. Tu powoli te wszystkie screeny dodają się do wszystkich apek, które mają jakieś nowości i prawdopodobnie w oficjalnej wersji iOS 14, kiedy w końcu ją zainstalujecie, to będzie ich całe mnóstwo. Jeżeli mamy ustawione jakieś limity na aplikacje w Screen Time, to również i widgety tych aplikacji w tej becie zostaną zablokowane, jeżeli ustawiliśmy dla tych aplikacji jakiś limit czasowy. I tak samo, kiedy nie będziemy mogli użyć jakiejś aplikacji, również nie będziemy mogli użyć widgetu tej aplikacji.
Jak widzicie, w tej becie nie ma za dużo nowości i są to raczej poprawki błędów oraz poprawa stabilności. Ja oprócz tego, że lepiej działa aparat, zauważyłem również, że poprawiony został błąd, kiedy chciałem udostępnić coś przez Twittera, czy przez Facebooka, czy przez cokolwiek, to kiedy chciałem dopisać swój komentarz do udostępnionej treści, często znikała mi klawiatura, a teraz ten błąd został poprawiony. Ta aktualizacja na moim iPhone'ie 11 Pro zajmowała prawie 2 GB, więc jest to jakaś większa wersja, więcej poprawek, być może jest to jakaś odświeżona wersja systemu, bo poprzednie bety zajmowały jakieś 400-500 MB, a tutaj mamy prawie 2 GB, więc mam nadzieję, że teraz system będzie działał dużo lepiej. Na moim kanale znajdziecie również osobny film, w którym przedstawiam wszystkie nowości, jakie znajdziemy w iOS 14 już jesienią. Gdzieś tutaj powinna pojawić Wam się karta, więc jeżeli jesteście ciekawi, zobaczcie. Tradycyjnie przypominam o łapie w górę pod tym filmem, to bardzo pomaga na moim kanale. A jeżeli jesteście ciekawi innych filmów, filmów z recenzjami sprzętów, filmów również z konkursami, z nagrodami, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!